Trzymaj tylko, ja wejdę na belkę.
Tak, proszę Państwa, ciężarówka załadowana jest już w drodze do Lewina Brzeskiego na Opolszczyźnie. Tam woda jeszcze stoi, jak wiemy od pani poseł Katarzyny Czochary. Tam skierowaliśmy całego tira pomocy i za to chcę bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom województwa lubelskiego, Lublina, Białej Podlaskiej, wielu innych miejscowości. Chcę podziękować wszystkim, którzy współpracują przy tej akcji zbierania darów dla powodzian, moim przyjaciołom Darkowi Stefaniukowi, Michałowi Moskalowi, Madzi Filipek-Sobczak, Ani Baluch, Kaziowi Chomie, wszystkim innym parlamentarzystom, marszałkom województwa i wicemarszałkom województwa lubelskiego, ale przede wszystkim wszystkim tym wspaniałym ludziom, którzy te dary przez zaledwie kilka dni znieśli w takiej ilości, że nie zdołaliśmy wszystkich zapakować na jednego wielkiego tira, pięknego zresztą tira zrobionego na dwa tysiące osiemnasty rok na odzyskanie niepodległości. I ten tir Niepodległość pojechał właśnie na Opolszczyznę. Co prawda się tam niektórym hejterom platformerskim nie podobało, że zdjęcia tego tira, kiedy pan Tadeusz, przedsiębiorca, właściciel tego tira, zaoferował nam go od razu w poniedziałek po południu, zdjęcia były z osiemnastego roku, ale kogo to obchodzi, że zdjęcia były z osiemnastego roku, jak tir jest z dzisiaj. Dzisiaj załadowany, dzisiaj jedzie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj w gminie Wólka tego tira załadowali. Dziękuję młodzieży, wielu młodym chłopcom z liceów i ze szkół średnich lubelskich, którzy dzisiaj od samego rana, od siódmej rano te dary pakowali i dzięki temu możemy pomagać naszym rodakom na Opolszczyźnie, na Dolnym Śląsku czy na Śląsku, czy w Małopolsce. Bo tak jest, proszę Państwa, pogoda u nas na Lubelszczyźnie jest wybitna. Mamy wspaniały, piękny wrzesień, suchy, ciepły. Tymczasem te kilkaset kilometrów dalej ludzie cierpią nieprawdopodobnie. To jest powódź, która y, zwłaszcza tam na samym południu, w Głuchołazach, w Kłodzku, w wielu innych, w Lewinie Brzeskim, w wielu innych miejscach rzeczywiście przyniosła potężne straty. Lądek Zdrój wygląda jak miasto po bombardowaniu. Zresztą wiele innych miejscowości, małych wiosek również tak samo wygląda. Ludzie potracili swój dobytek, swoje mienie, potracili majątek życia, potracili dach nad głową. Znajdują się w dramatycznej sytuacji, ale my jesteśmy od tego tu, w tych miejscach, gdzie żyje się dziś bezpiecznie, ze względu na to, że pogoda tak nas nie dotknęła jak tam. My jesteśmy od tego, żeby pomagać i raz jeszcze dziękuję za wszystkie te dary, które są zbierane. Zbieramy dalej, bo nie wszystko się udało na tego tira, którego Państwo tu widzicie, jak odjeżdża już na Opolszczyznę, zapakować. Zostało jeszcze kilka palet wody, zbieramy, zbierane są inne dary, potrzebne są środki czystości, potrzebne są łopaty, potrzebne są pompy do odszlamiania, ale potrzebna jest po prostu żywność długoterminowa po to, żeby rzeczywiście wszyscy ci, którzy dziś potracili majątek życia, z tej strony chociażby czuli się zabezpieczeni. Bardzo dziękuję za wielkie serce mieszkańców województwa lubelskiego. Powódź przyszła w sobotę. W niedzielę rozkręciła się na dobre. Niedziela, poniedziałek to był jeden wielki chaos i dramat. Czy można było się zabezpieczyć przed nią? Wiele zrobiono, żeby to zrobić, żeby się zabezpieczyć. Choćby ten megazbiornik w dwa tysiące dwudziestym roku oddany do użytku, zbudowany za naszych rządów, zbiornik w Raciborzu, który ma pojemność stu osiemdziesięciu milionów metrów sześciennych wody, przyjął sto pięćdziesiąt milionów metrów sześciennych. Wyobraźcie sobie Państwo, że nie byłoby zbiornika Racibórz, który też pewnie był megalomanią pisowską, i te sto pięćdziesiąt milionów metrów sześciennych wody popłynęłoby w kierunku Opola i Wrocławia. Opole i Wrocław byłyby zalane pewnie tak, jak były zalane w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Nie są zalane, oby wytrzymały, natomiast na dzisiaj to jest zupełnie inna sytuacja niż w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Więc dlaczego doszło do tego w Kłodzku, w Głuchołazach, w Lewinie Brzeskim, w wielu innych miejscach tam na południu? Czy można było się przed tym zabezpieczyć? Pewnie, że można było. Dlatego z dziewięciu polderów cztery zbudowano. Te cztery przyjmowały wodę, ale też nie były obsłużone na czas przez Wody Polskie, też nie były opróżnione na czas te zbiorniki, które powinny przyjmować wodę, bo, no właśnie. Trzeba też wspomnieć o ideologii lewackiej, o tych zielonych tak zwanych ekologach, ekologistach typu pani Zielińska, typu pani Tracz, którzy, czy pani pani Wielichowska, Wielichowska wicemarszałek Sejmu, które to panie występują przeciwko jakimkolwiek urządzeniom właśnie tego rodzaju, jak poldery, suche poldery, które mają powstrzymywać powódź. Przecież można było zbudować tam w Kotlinie Kłodzkiej dziewięć polderów, tak jak było zaplanowane. Trzeba było poprzestać na czterech, dlatego że oprotestowały to skutecznie. Zobaczcie Państwo interpelację pani Tracz jeszcze z lipca tego roku, dotyczącą właśnie tego, tego rodzaju zabezpieczeń przeciwpowodziowych. Absurd lewacki spowodował, że nie ma tych pięciu dodatkowych polderów na razie.
Dlaczego? Dlatego, że skutecznie ci lewacy i zieloni podburzyli również samorządowców i samorządowcy z Platformy głównie Obywatelskiej oprotestowali te dodatkowe pięć polderów suchych. Wśród nich był starosta ówczesny kłodzki, dziś wojewoda dolnośląski z Platformy Obywatelskiej, który zarządził użycie wojsk obrony terytorialnej dopiero w sobotę po południu, wówczas kiedy rzeczywiście fala już przyszła i fala już robiła wielkie spustoszenie. Ideologia lewacka, zaślepienie zielonych lewaków powoduje, że zamiast szybkich działań zrobiliśmy to, co było możliwe, w tym wielki zbiornik w Raciborzu, który dzisiaj uchronił, uchronił, mamy nadzieję skutecznie ostatecznie Opole i Wrocław przed zalaniem. Gdyby go nie było, Opole i Wrocław już dzisiaj byłyby albo pod wodą, albo bardzo mocno zagrożone. A te zbiorniki, które nie powstały w Kotlinie Kłodzkiej, to są te zbiorniki, które mogły uratować wiele miast w tamtym miejscu. Gdyby nie lewactwo, chora ideologia zaślepiająca umysły takich ludzi jak pani Wielichowska, jak pani Zielińska, jak pani Tracz i wiele, wiele innych osób. To jest niestety przykra prawda i piszą o tym już wszystkie media, także te sprzyjające dzisiejszym władzom, bo totalnie, totalnie pokpiono sprawę, totalnie zignorowano wszystkie zapowiedzi. Popatrzmy na tą zapowiedź, na tą wypowiedź komisarza unijnego, który zajmuje się działaniem przeciwpowodziowym. Popatrzmy, co mówi ten komisarz, który informuje nas wprost z mównicy w Parlamencie Europejskim, że już dziewiątego września, dziewiątego września, a od dziewiątego września do trzynastego sto razy informował władze państwa polskiego o nadchodzącym kataklizmie. Wysłuchajmy tych kilku słów.
W Europie Środkowej i Wschodniej monitorujemy sytuację uważnie od dziewiątego września, zapewniając aktualne informacje z Centrum Koordynacji i Reagowania Kryzysowego, naszego hubu kryzysowego w Brukseli, który działa przez całą dobę w ścisłej współpracy ze Wspólnym Centrum Badawczym. Przez całą dobę jesteśmy w kontakcie ze służbami reagowania w dotkniętych klęską państwach członkowskich. Dzięki systemowi świadomości powodzi w ramach systemu Kopernik zapewniliśmy wczesne ostrzeganie zagrożonym obszarom od dziesiątego września. W kontakcie z organami państwowymi podnosimy świadomość sytuacji i oferujemy pomoc, jednocześnie wysyłając ponad sto ostrzeżeń do władz w całym regionie do trzynastego września. Również na wniosek pięciu państw członkowskich zapewniliśmy usługi szybkiego mapowania obszarów dotkniętych powodzią.
Od samego początku zaoferowaliśmy wsparcie i szybką reakcję w ramach mechanizmu unijnego obrony cywilnej.
A teraz skonfrontujmy to ze słowami Donalda Tuska z piątku, jeszcze z piątku, tydzień temu. Z piątku, kiedy jeszcze można było zrobić ogromnie wiele, kiedy można było jeszcze w piątek, ja już nie mówię o wtorku, środzie, czwartku, jeszcze w piątek można było zaalarmować wszystkich i powiedzieć: drodzy mieszkańcy Polski Południowej, nie ma żartów, tu będzie powódź. Przestrzega przed tym także Unia Europejska. Zabierajcie swoje mienie gdzie tylko możecie. Wynoście wszystko na piętra wyżej. Zabierajcie samochody z miejsc, które będą zalane, przejedźcie nimi gdziekolwiek indziej. Uciekajcie. Uciekajcie wraz ze swoimi starszymi krewnymi, ze swoimi dziećmi, bo znajdziecie się w bardzo ciężkim położeniu, bez możliwości dotarcia przez kilka, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt godzin służb. Można było już od dziewiątego września robić sztaby kryzysowe na Dolnym Śląsku i na Opolszczyźnie. Można było w końcu spotkać się na zarządzanie kryzysowe, na którym się nie spotykał rząd od trzynastego grudnia, a przecież my spotykaliśmy się co tydzień. Można było uruchomić wojsko już w środę i już wojsko skierować na Dolny Śląsk, na Opolszczyznę, do Głuchołazu, wszędzie, gdzie trzeba było natychmiast pomagać w utrzymywaniu wałów albo po prostu w ewakuacji ludności, w ewakuacji mienia, zanim jeszcze woda przyszła. Wszystko to można było zrobić. Dlaczego? Dlatego, że Unia Europejska, nawet Unia Europejska od dziewiątego września informowała, że idzie wielki kataklizm. Nie musiała zresztą nawet tego robić Unia Europejska. Przecież to się działo już w Czechach, to się działo już w Austrii, widzieliśmy, co się dzieje. Prognozy pogody były jasne. Tymczasem w piątek pan premier Donald Tusk stwierdził, że prognozy, proszę zobaczyć, nie są alarmujące, nie ma powodów do paniki. Jaki to był sygnał dla mieszkańców? Jaki to był sygnał dla przedsiębiorców? Nie trzeba się ewakuować, nie trzeba zabezpieczać mienia, nie trzeba wywozić hurtowni, nie trzeba wywozić towaru ze sklepów, nie trzeba zabezpieczać innego mienia, nie trzeba przestawiać samochodów. Po co to wszystko robić, skoro prognozy nie są alarmujące? Jak to nie są alarmujące, skoro od dziewiątego września alarmowała Unia Europejska? Przecież ta mowa tego komisarza unijnego do spraw przeciwpowodziowych, którą przed momentem Państwo wysłuchaliście, to jest jeden wielki akt oskarżenia pod adresem Tuska. Dlaczego? Dlatego, że nie uruchomiono sztabu kryzysowego dziewiątego, już dziewiątego czy dziesiątego września. Nie uruchomiono odpowiednich sił wojska i tych specjalnych wojsk, i tych przede wszystkim opluwanych wcześniej terytorialsów. Nie uruchomiono i nie zwieziono sił przepotężnych, świetnie wyposażonych sił Straży Pożarnej z całej Polski przed powodzią. Nie poinformowano ludzi o tym, że muszą się ewakuować i zabezpieczać swój dobytek. Nie robiono zarządzania kryzysowego. Dopiero kiedy się to wszystko rozlało, jeden wielki chaos. Chaos, o którym pisze nawet Onet. Proszę zobaczyć na te tytuły. Samorządowcy oskarżają wprost rząd Donalda Tuska, że o ile dzisiaj to już działa i Bogu dzięki i niech dokończą tę akcję przeciwpowodziową, to pierwsze godziny tej akcji, pierwsze dni to był jeden wielki chaos. Chaos, który spowodował straty gigantyczne. Nikt nie mówi, że można było zatrzymać całą falę. Nikt nie mówi, że można było w ogóle nie dopuścić do tego, żeby ta woda się gdziekolwiek rozlała. Wszyscy jednak mówią, że można było uniknąć wielu, wielu strat, które dzisiaj można liczyć naprawdę nawet w miliardach złotych, gdyby nie ignorancja, gdyby nie pokpienie sprawy, gdyby nie brak reakcji na komunikaty nawet Unii Europejskiej. Dziś nie jest na to czas. Dziś nie jest na to czas. Natomiast na pewno będziemy to rozliczać już za chwilkę po tym, jak najpierw będziemy mogli skutecznie pomóc naszym rodakom na południu Polski, na południowym zachodzie. Co czynimy i co czynić będziemy do skutku. Nikt nie zostanie bez pomocy nas wszystkich. A państwo musi stanąć na wysokości zadania. Po tych pierwszych godzinach chaosu, spóźnionej reakcji rządu rozpoczął się cyrk. Te posiedzenia zarządu, zarządzania kryzysowego na żywo. Oto car i Bóg. Tusk wydaje polecenia, ochrzania urzędników, prawda, strofuje ich. Proszę Państwa, ja byłem wojewodą lubelskim przez cztery lata. Byłem w rządzie przez trzy lata. Byłem na niejednym zespole zarządzania kryzysowego. To nie są spotkania dla y, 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 jakichś przyjaciół. To nie jest spektakl telewizyjny, to są twarde rozmowy przy podniesionym głosie po to, żeby wszystko było zabezpieczone. Nikt nie robi sobie takich szopek, jak robi sobie Tusk i nie robi zarządzania kryzysowego na żywo. Nie od tego jest zarządzanie kryzysowe, żeby na żywo to pokazywać w telewizji. Tam trzeba twardej ręki, a nie takiego właśnie, takiej pokazówki cara Tuska, zwłaszcza spóźnionej. Pokazówka jest po to, żeby oczywiście zasłonić cały ten dramat, który miał miejsce od dziewiątego września, od dziewiątego września mniej więcej do szesnastego września. Dopiero szesnastego września te służby, przepraszam, nie służby, tylko te ci urzędnicy państwowi, zarządzanie kryzysowe i to centralne, i to wojewódzkie zaczęło jakoś funkcjonować. Gdyby to zarządzanie kryzysowe działało normalnie, nie byłoby tych dramatów, bo służby mamy świetnie przygotowane do tego, żeby nieść pomoc potrzebującym i zabezpieczać ich przede wszystkim, bo przecież najważniejsza jest prewencja, a wtedy ważna jest każda godzina. Są świetnie przygotowane do tego, żeby to działać, tylko że niestety chaos na szczeblu rządowym, na szczeblu wojewódzkim był przeogromny. Chaos trwał. Przecież te komunikaty o jakimś rzekomo nieuzgodnionym zrzucie wody z Tauronu, która miałaby zatopić część Wrocławia. Komunikaty o jakimś pęknięciu tamy na Mietkowie. Okazało się, że nie na Mietkowie, tylko gdzie indziej, nie tamy, tylko w ogóle. To jest jedna wielka, potworna, potworna sytuacja, w której nikt nie wie, o co chodzi. A przecież chodzi o mienie i życie i zdrowie tysięcy, setek tysięcy, czy nawet milionów, milionów ludzi. Pomoc. Natychmiast po tym, jak już chaos został jakoś tam ogarnięty, czyli po tych dwóch dniach słyszymy o pomocy w wysokości osiem tysięcy plus dwa tysiące. My proponujemy dwadzieścia pięć tysięcy. To nie są czasy, kiedy można z tym zwlekać. dwadzieścia cztery godziny potrzebowaliśmy, żeby wypłacać tego rodzaju środki, na przykład w gminie Wojciechów, tylko że to było osiem czy siedem lat temu. Teraz potrzeba dwudziestu pięciu tysięcy złotych i natychmiastowej wypłaty tym ludziom. My proponujemy odbudowę tych domów w stu procentach, a nie pomoc do dwustu tysięcy złotych. Skoro państwo zawiniło, bo nie przestrzegło mieszkańców, to niech teraz pomoże im odbudowywać w całości te domy, bo oni muszą do czegoś wrócić. Żądamy wsparcia dla przedsiębiorców, nie tylko odroczenia składek zusowskich na przyszły rok. Żądamy realnej pomocy w odbudowie miejsc pracy. Dzisiaj bezrobocie w tamtym miejscu będzie ogromne, bo ludzie potracili swoje miejsca, swoje miejsca pracy. Żądamy realnej pomocy ze strony państwa, ale i z Unii Europejskiej. Co to jest? Przyjechała Niemka, żeby powiedzieć, że możecie sobie wziąć pięć miliardów euro z tego, co już macie? Kim ona jest? Przewodniczącą Komisji Europejskiej? Kim ona jest? Człowiekiem, który ma potężne pieniądze po to, żeby pomagać, a mówi nam, macie swoje pieniądze, to z tego możecie przesunąć na tą kupkę i szybko wydawać. Wielka miłaska niemiecka. Wielka miłaska niemiecka. To są te chody i znajomości Tuska w Unii Europejskiej? To są te znajomości, które miały doprowadzić do wielkiej pomocy Unii Europejskiej? Przesunięcie pięć miliardów z naszych pieniędzy. Z naszych pieniędzy, czyli z budowy dróg, z budowy chodników, z budowy infrastruktury różnego rodzaju na pomoc powodzianom. Dlaczego? Dajcie nam pieniądze dodatkowe, bo macie w Unii Europejskiej te pieniądze i nam są one potrzebne także dlatego, że my dziesiątki miliardów złotych wydaliśmy także na pomoc na Ukrainie, po to, żeby Ukraina dalej prowadziła wojnę z Rosją. Łaski nam nie robicie. Ona przyjechała i powiedziała, że możemy sobie wykorzystać na własne środki. Co to jest? To jest mniej więcej taka sama kompromitacja, jak tej pani Hennig-Kloski. Razem z panią Zielińską ogłosiły, że w związku z powodzią mają dla samorządów znakomitą ofertę, oto sto milionów złotych. sto milionów złotych to jest jakaś niewielka część strat Lądku Zdroju. sto milionów złotych to jest niewielka część strat w Głuchołazach. Niewielka tylko. A one mówią, że mają sto milionów złotych i to nie pomocy, tylko pożyczek. Drodzy samorządowcy, możecie sobie wziąć pożyczki na dwa procent czy tam na półtora procent. Kiedy rzeczywiście ta kompromitująca wypowiedź doszła do uszu także koalicjantów, no to sami łapali się za głowy i nie wierzyli. Zobaczcie Piotra Zgorzelskiego w studiu u redaktora Rymanowskiego.
Pani minister klimatu Paulina Hennig-Kloska zaproponowała nisko oprocentowane pożyczki.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, panie redaktorze. To skąd pan takie wiadomości posiada?
No to są oficjalne informacje, konferencja prasowa.
Nie, no to, to ja, mnie to się nie mieści w głowie, żeby w obliczu tragedii narodowej proponować ludziom, którzy utracili dobytek życia, pożyczkę. Przed chwilą odpowiedziałem na pytanie z krótkiej piłki i tego się będę trzymał. Nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek śmiał zaproponować y, Rodakom, którzy utracili dobytek życia, pożyczkę. A ciekawe na ile procent? A może jeszcze z żyrantów mają przyprowadzić? Skandal.
To strzał w kolano, panie minister?
Nie wiem, ja w ogóle nie wierzę, że coś takiego wypłynęło. Nie wierzę.
No ale y, musi pan mi uwierzyć.
No to y,
Panie marszałku, czy pani y, minister y, Paulina Hennig-Kloska popełniła błąd?
y, moim zdaniem y, to coś, czegoś takiego nie, nie powinno paść, coś takiego. To, to, tego nie powinno powiedzieć. Widzi pan, nie potrafię nawet wokół tego zbudować.
No dobrze, czyli, czyli powinna się wycofać z tej propozycji?
Z, absolutnie nikt nie oczekuje dzisiaj, żeby rząd proponował pożyczki ludziom, którzy tracili dobytek życia. Koniec.
Czyli tylko pomoc bezzwrotna?
Bezzwrotna pomoc i ten miliard złotych to jest tylko początek, panie redaktorze. Potężne środki będą uruchomione z rezerwy, z budżetu, ale także ze środków unijnych.
Coś rozjeżdża się trzecia droga, bo pani minister jest z trzeciej drogi.
Jeszcze raz mówię, od pana po raz pierwszy słyszę tę informację, jest ona na tyle skandaliczna i niewiarygodna, że uznaję ją za fake news.
Powinna się pani minister podać do dymisji?
Od tego jest premier, nie marszałek Sejmu.
Inni, jak Hołownia, zaczął ściemniać, że w zasadzie to nie chodziło o to, niefortunna wypowiedź. Oczywiście e, e, Kowal zawinił, cygana powiesili. E, do dymisji podał się rzecznik prasowy ministerstwa, który nie miał nic wspólnego z tą wypowiedzią, bo to pani minister sama mówi o tych pożyczkach. Krótko mówiąc, to są te błędy, które będziemy teraz podsumowywać już po zakończeniu akcji antypowodziowej. Teraz pomagamy, teraz skupiamy się na tym, żeby wspierać także nasze służby. Bardzo dziękujemy i Państwowej Straży Pożarnej, i Straży Granicznej, i Policji, i przede wszystkim Wojskom Obrony Terytorialnej, ale także przede wszystkim druhom Ochotniczych Straży Pożarnych, świetnie wyposażonych, bo wyposażyliśmy ich w mega sprzęt, podziwiany przecież całkiem niedawno także w Szwecji, czy w innych miejscach na świecie, gdzie tę pomoc nieśliśmy na najwyższym poziomie. Świetny sprzęt, świetni ludzie, niewykorzystani od razu i w chaosie musieli się odnaleźć. Odnaleźli się dzięki tym służbom. Dzisiaj jest również pomoc dla tych, którzy ucierpieli. Teraz pomagamy. Ale tak jak to jest napisane w tym Onecie, zobaczcie Państwo raz jeszcze w tym tytule tego tekstu, który jest cytatem z jednego z samorządowców, ktoś musi za to beknąć i będziemy sprawdzać, kto będzie musiał za to beknąć. W tej sytuacji na plan dalszy schodzą te rzeczy, które miały miejsce na koniec zeszłego, zeszłego tygodnia, czyli nasza wizyta w Rzymie, w, w Senacie, konferencja na temat federalizacji Unii Europejskiej, referat, podczas którego mówiłem o tym, w jaki sposób Tusk wprowadza demokrację walczącą, czyli coś, co jest tak drugą demokracją ludową, albo czymś, co Niemcy w trzeciej Rzeszy wprowadzali w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Ma znakomite wzorce nazistowsko-komunistyczne, wszystkie marksistowskie. E, zapowiada wprost, że nie będzie przestrzegał przepisów prawa, e, bo przyzwoitość mu na to nie pozwala. To też e, będziemy badać, to też będziemy obserwować. Dziś sam mówi, że nie będzie przestrzegał prawa przy usuwaniu skutków powodzi. Ściga wielu naszych kolegów za to, że podejmowali decyzje w bardzo trudnych czasach pandemii koronawirusa, w bardzo trudnych czasach początku wojny z Ukrainą. Ale dzisiaj, proszę Państwa, te rzeczy schodzą na plan dalszy. Myślę, że nasza wizyta w Rzymie to fragmenty, to zdjęcia stamtąd, z, z centrum Rzymu, z Senatu, bardzo dobrze odebrana, na pewno będzie przynosiła swoje skutki. Będą również owoce tej wizyty wielu senatorów, współpracowników, choćby pani premier Giorgii Meloni, na wielu rozmowach również kuluarowych, informacje o tym, co dzieje się chociażby z księdzem Michałem Olszewskim, z urzędniczkami bezprawnie przetrzymywanymi w, w, w ministerstwach, ale to na dziś zostawmy. Dziś rzeczywiście wszyscy raz jeszcze, raz jeszcze zareagujmy na to, co się dzieje w Polsce południowo-zachodniej i pomagajmy na wszystkie możliwe sposoby. A do polityki wrócimy już za tydzień. Bo przyszły tydzień, szanowni państwo, to jest posiedzenie Sejmu trzydniowe. Z pewnością wiele bardzo ważnych rozmów i dyskusji na temat tego, co się dzieje i co się stało przed powodzią i na początku powodzi. Z pewnością również wiele działań ze strony posłów Prawa i Sprawiedliwości. Z pewnością wiele w związku z tym emocji i dlatego serdecznie zapraszam Państwa już dzisiaj do podsumowania tygodnia za tydzień w piątek.